Cześć! Za kamerą LegoMaster.pl, a przed Wami drugi odcinek serii LEGO Advent Calendar. Co dzisiaj znajdziemy w naszej puszeczce? To jest bardzo fajna konstrukcja dzisiaj. Otwieramy. Już mamy drugą. Zostały nam 22. I tu mamy, uwaga, drona. Drona z pilotem. Tak wygląda pilot. Na razie nie ma żadnego operatora, ale to się na pewno zmieni. A tak wygląda nasz dron, czy jak kto woli, quadrocopter. Wyposażony jest w kamerę oraz 4 śmigła zrobione z części Lego Technic. W środku znajduje się klocek 1x1 z wypustkami po bokach, co bardzo fajnie nadało się na zbudowanie głównego modułu naszej latającej maszyny. Z góry zapowiadam, że wymyśliłem nazwę dla naszego kalendarza. Kalendarz będzie nazywał się Lego Advent Calendar Tomorrowland. Wymyśliłem sobie taką nazwę, ponieważ bardzo lubię przyszłość oraz takie rzeczy typu robotyka. Kalendarz będzie oczywiście w świątecznym stylu, ale będę robić rzeczy bardzo przyszłościowe. Jak będę zrobił latarnię, będzie bardzo taka nowoczesna. Tak samo jak każda rzecz, prawie każda rzecz, powiedzmy, w tym całym naszym zbiorze. Tak samo postaram się zbudować na następny odcinek scenkę, gdzie będę wszystkie budowle po kolei układał na każdym odcinku. Oczywiście będą one ułożone w każdym inaczej, ponieważ będę musiał zawsze posprzątać swój bałagan, ale sam fakt, że jest, że robię coś. No, więc to powoli koniec. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki i też z góry zaznaczam, ja o te łapki nie proszę tak, żeby, że nie hejtujcie mnie za to, że ja to tak żebram, no nie wiem, tak błagam o te łapki, jednak jak taką łapkę albo komentarz youtuber zaczynający zobaczy, to dla niego jest takie super wow, zrobię. Powiem, że jak ktoś mi subskrybował film, mój z kanał, to od razu zacząłem robić więcej tych filmów. Jemu możecie podziękować, bo przez niego macie co tydzień praktycznie film. To byłoby na tyle. Mamy drugi dzień jako uznany, a widzimy się już jutro, mniej więcej o tej samej porze. Na razie.